Cześć, dzień dobry, witajcie kochani. Witam się z Wami we wtorek o poranku, takim oto pięknym widokiem. Hej, to ja i moja łapa. I przyspieszę do Was z aktualizacją, słuchajcie, zimową aktualizacją sytuacji. No i jak wychodzę, to mi się trochę śmiać chce, bo jak widzę to auto naprzeciwko, albo to tutaj koło nas, no to słuchajcie, no wygląda to lepiej niż poprzednio, ale rewelacji nie ma. Dobra, idziemy dalej, trochę na nasze podwórko. Nie będę Wam się pokazywać, bo wiecie co, jest bardzo wcześnie rano i wiecie co, jest bardziej spokojnie niż normalnie w niedzielę. Jest fajnie, bo słoneczko tam wychodzi. Dzisiaj pójdziemy w drugą stronę. I co, jest tak mroźnie, wiecie? No i nie ma tego wstrętnego wiatru, który po prostu mnie zagłuszał w niedzielę. Ale wiecie, to była taka zamieć, tak normalnie dął ten wiatr, że no nie dało się inaczej. No w każdym razie, nie mówi się w każdym razie, w każdym razie chyba. Opowiem Wam dzisiaj i wstawię Wam parę przerywników, pokażę Wam ciąg dalszy mojego miasta. I dzisiaj idziemy troszkę w drugą stronę. Tu mamy pizzerię, która się nazywa Fattoria. Swego czasu jedliśmy stąd pizzę, ale teraz w zasadzie nie jemy już pizzy, jeśli już to własnej roboty. I widzicie, zwały śniegu. No i co? I mamy tutaj kontenerek, kosz na śmieci. I wiecie co? Wszystko w zasadzie funkcjonuje, ale funkcjonuje tylko na, nie wiem, 1/100 gwizdka, że tak powiem. Tutaj mamy naprzeciwko sklep z materiałami do szycia. Pokażę Wam. Później może drugą stroną ulicy będziemy wracać. Chodniki tak wyglądają, <clears throat> co ludzie sobie odśnieżyli. To jest odśnieżone. I słuchajcie, sprzęt ciężki na drogę wyjechał i droga wygląda tak, więc nie wygląda źle. Jest odgarnięta, jest całkiem ciemno, soli sypią bardzo dużo, ale aut jeździ bardzo, bardzo mało, słuchajcie. Normalnie ta droga tutaj, ta ulica jest bardzo, bardzo ruchliwa. No, także tak. Wczoraj większość czasu spędzałam z córką na dworze. To jest komis samochodowy, piękne samochody w czapach śniegu. No i widziałam wiele tych, wiecie, odśnieżarek, pługów, nie wiem jak to się zwie, takich ogromnych traktorów z takimi właśnie przyczepami, które sypią sól i takimi pługami, które odgarniają śnieg. Słyszycie? Śnieg pięknie trzeszczy pod butami, to lubię, słuchajcie, bo jest naprawdę taki mróz. A wczoraj na przykład i przedwczoraj, no to był raczej taki, wiecie, wiatr, zamieć i opad śniegu, a dzisiaj już mamy przejaśnienie, piękny, jasny dzień, jest bardzo wcześnie rano. I nie wiem, czy powiedziałam, bo w końcu, no, w końcu chyba nie powiedziałam Wam, że ja wyszłam bardzo wcześnie rano i nie pokazuję się Wam, bo tylko obmyłam twarz zimną wodą i wyszłam w zasadzie. Trochę może to dziwne, ale wiecie co, ja tak zawsze robię, codziennie, dlatego że Mnie to po prostu budzi. No i ta zimna woda taka to niweluje, wiecie, te takie opuchlizny, te takie zaciemnienia pod oczami i człowiek się tak po prostu rozbudza. Dobra, taką mamy tutaj zaspę, jest pięknie i tu Wam przyszłam dlatego w tą stronę, bo tutaj są, słuchajcie, tory. Tu jest taki wiadukt kolejowy, jest taki rozjazd, dalej jest Bahnhof, czyli dworzec i na przykład dzisiaj już widać, że jakiś pociąg jechał, ale wczoraj chciałam Wam w sumie nagrać, nawet nagrałam kawałek telefonem, nie jechał żaden pociąg, słuchajcie, nie było żadnego śladu. Wszystkie te światła były czerwone. No i czytałam w internecie wiadomości, w których to właśnie wszędzie było napisane, że wszystkie busy, wszystkie pociągi, środki transportu publicznego są po prostu nieczynne przez wzgląd na to sytuację, jaką mamy. No, zatrzymałam się tutaj, bo tutaj pani szła i gadała w jakimś dziwnym języku. Tam mamy bank Sparkasse, bardzo popularny bank. Tam dalej jest taki sklep z pięknymi dekoracjami do domu. Wulka Deco Point. No, tu mamy większe takie skrzyżowanie. No i widzicie, jak pięknie słońce już świeci. No ale co, wiecie co, przedszkola wczoraj nieczynne. Z tego, co mówią, to dzisiaj rano dopiero będą znów sprawdzać, jak wygląda sytuacja generalnie, ponieważ środki transportu, drogi, oni, wiecie, robią co mogą, ale skupili się na tym, żeby jakby zrobić przejezdne najpierw te główne drogi, autostrady, a następnie te mniejsze miasta, miasteczka i tak dalej. No wiadomo, wiecie, w Polsce mamy śnieg praktycznie co roku, ale drogowców zima zaskakuje, nie? A tutaj jest śnieg raz na ruski rok, raz na 10 lat, raz na kilka, kilkanaście lat taki śnieg się pojawia. Także oni też nie są aż tak bardzo przygotowani, więc myślę, że jak na jeden dzień to i tak dużo zrobili. Będziemy, słuchajcie, wracać. Nie wiem, bo tak dziwnie pod światło będziemy szli, pod słońce, mam nadzieję, że będzie coś widać. No, ale przedszkola zamknięte, szkoły, no to i tak są zamknięte przez koronę. Przedszkola działają niby normalnie w tak zwanym Notfallbetreuung, czyli ci, co potrzebują, to dają dzieci. Moja córka, słuchajcie, jest w domku, bo nie odśnieżyliśmy naszego wjazdu. Auto trochę odśnieżyliśmy, ale później go znowu zasypał śnieg i go nie potrzebujemy, więc po prostu daliśmy sobie spokój. Odśnieżyliśmy tylko takie ścieżki, żeby dojść, wiecie, wokół domu, dojść do garażu, dojść do koszy na śmieci i tak dalej. Wywóz śmieci jest również wstrzymany, ponieważ, no wiecie, auta jakby nie dojeżdżają gdzie chcą, na te wszystkie boczne uliczki to w ogóle pewnie nie mogą jeszcze dojechać w miastach, na wsiach i tak dalej. A tutaj, no to wiecie, śmieciarki muszą dojechać do najmniejszej dziury, tak czy siak. No, przejdę przez ulicę, jak mi się uda. No i widzicie, aut jest bardzo mało. Było troszkę więcej wcześniej, jak jechali ludzie do pracy, ale nie ma jakby rewelacji.
Mam nadzieję, że taki vlog gadany Wam się spodoba. Jeżeli nie, no to trudno. Wiecie, ja się uczę. Jestem jakby początkująca. Chcę przejść przez ulicę, ale słuchajcie, nie mam gdzie, bo tu są po prostu wszędzie te hałdy śniegu. Dobra, tu przejdę przez drogę normalnie. Jadą auta. Muszę się pośpieszyć trochę. Też nie wiem, żebym nie utonęła w jakiś górzel śniegu. Wiecie, frajda dla mojej córki jest, bo po prostu ona biegała tu jak dzika wczoraj w tym umundurowaniu śnieżnym, w tym śniegu, ale była bardzo zadowolona. Przejdziemy tu, słuchajcie. To jest Halkaczyna. Kebab sprzedają, słuchajcie, ale nieczynny. Normalnie jest czynny, ale wiecie, wiele ludzi nie mogło dojechać do pracy, więc no, wszystko pozamykane. Sklepy w sumie pootwierane były, ale też pewnie nie wszystkie, nie wiem jak to tam dokładnie. Przedszkola, szkoły i wiele miejsc pracy było również nieczynnych. To jest Spielhalle Automatenspiel Royal i powiem Wam, że wiele osób myśli, że to jest kasyno. Ale nie, słuchajcie, to nie jest kasyno. To jest po prostu taka Spielhalle, czyli takie wszystkie jednoręki bandyta to się nazywa. Wiecie, te wszystkie automaty do gier. I tu jest Stoffhaus i tu są właśnie materiały, kursy prowadzą panie szycia na przykład. Piękne materiały tu sprzedają, jakieś tam Westfalische Stoffe to się nazywa. Znajoma mi mówiła, że bardzo, bardzo jakościowo dobre. Również maszyny do szycia można sobie tutaj kupić. Także tak. No i ja mam wolne, słuchajcie, bo ktoś by się może zastanawiał, dlaczego ja tu sobie tak spaceruję po mieście. Bo mam wolne, bo moje dzieci zasypały, nie dojechały od wczoraj. Przez to mam więcej czasu dla córki. Chadzałyśmy pół dnia <laughs> wczoraj po prostu na zewnątrz. Bardzo przyjemnie w takim zimowym klimacie, aurze sobie pospacerować, spędzać czas. Dla dzieci to jest mega frajda. Kolejna rzecz to jest taka, że zdążyłam troszkę więcej książki poczytać. Wow i wow, super, nie? I dodatkowo pokażę Wam jeszcze, co zrobiłam. Mam nadzieję, że będzie widać moje krzywe paluchy. Paznokcie sobie zrobiłam. Takie fioletowe, lila. Kurczę, ale ten śnieg odbija, wiecie? Tutaj troszkę pyłku dałam. I takie mam krótsze paznokcie. W takim właśnie liliowym, fioletowym kolorze. Zrobiłam sobie hybrydę, bo już od dobrych kilku tygodni nie robiłam, słuchajcie. Bo a to gdzieś wychodziliśmy i nie miałam czasu przysiąść, a wiecie, mi to schodzi, bo ja jestem laik, ja to robię sama dla siebie. No, a wczoraj, wiecie, na spokojnie, wolny dzień od pracy i tak dalej. Także spoko. Tu Wam pokażę jeszcze ten zaśnieżony samochód, którego <laughs> praktycznie nie widać spod śniegu.
Przed naszym domem i będziemy powolutku wracać, słuchajcie. Taka oto aktualizacja, to jest jakieś biuro, do którego teraz nie można wchodzić przez koronę, trzeba się ekstra umawiać. I pokażę Wam jeszcze jeden sklep, a w zasadzie dwa Wam pokażę, bo chyba ostatnio nie pokazywałam, poza tym tak wiało. Tu jest mega fajny sklep, nazywa się Art Creative. To jest sklep z takimi artykułami do rękodzieła, papierniczymi, malowniczymi i tak dalej. I wiecie co, mega fajny, bo i tu są mega na przykład dekoracje ślubne, jakieś tam okolicznościowe. Teraz to wszystko jest takie okrojone, bo to jest wszystko nieczynne. Te sklepy są zamknięte. I kolejny sklep, który mi się podoba i już tutaj do niego zmierzam, to jest, słuchajcie, nic innego jak starocie, antyki. Piękne rzeczy. Tu akurat są napisy, więc wiele będzie widać. Ale zobaczcie, stare meble piękne, stare naczynia, stare dekoracje. Tolle Sachen, fajne rzeczy po prostu. Czasem mi się bardzo, bardzo podobają takie rzeczy. I ceny są całkiem atrakcyjne. Także tak, oni tutaj mają te rzeczy głównie z... Wiecie skąd? Z firmy, która zajmuje się przeprowadzkami. A tutaj ludzie często jak kupują w Niemczech dom, to ten dom jest po prostu z zawartością. Są tam meble, rzeczy do domu i wszystko tam jest. Także oni to później sobie sprzedają i to jest ich dodatkowy zysk. Dobra, lecę do domu, słuchajcie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam serdecznie. Może coś jeszcze nagram z tego zaśnieżonego niemieckiego miasteczka, a może i nie, ale wiecie co, nie wiem, którędy przejść do domu, bo góry śniegu przede mną. Góry śniegu przede mną. Pan, który zawsze przyjeżdżał autem i miał piękny, odśnieżony parking za naszym domem, właśnie dzisiaj nie ma. Bo wiecie co, jeszcze wam powiem, zrobiłam bunt na pokładzie z moim mężem, bo on chciał odśnieżać, ja w sumie też trochę, ale potem mówię, nie będę odśnieżać, dlatego że mieszkamy w domu, w którym mieszkamy my. Na dole są te dwa lokale jakby usługowe, o tak to się nazywa, usługowe. No i nad nami mieszkają nastolatkowie, i to jest instytucja podlegająca Jugendamtowi, czyli niemieckiemu Urzędowi do Spraw Dzieci i Młodzieży, no nieletnich generalnie, o coś takiego. I oni tam mieszkają i oni nic, słuchajcie, nie odśnieżyli. Wszystko, co mamy przed domem, przed drzwiami, przed wejściem, dojście do koszów i tak dalej, to nic nie zrobili. I ja mówię, nie będziemy odśnieżać całego mega podjazdu, podwórka i tak dalej, no bo oni, wiecie co, siedzą sobie i co na gotowe. Ich auto sobie potem tylko wyjedzie bez problemu, a ja się omacham łopatą, chociaż powiem wam, że mi to sprawia przyjemność, takie machanie łopatą. W każdym razie tak trochę to odśnieżyliśmy. Wczoraj znowu napadało, więc trzeba znowu odśnieżać.
Ale tak, takie mamy zwały na podwórku. A moja córka przynajmniej pobiega i się pocieszy. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Wiem, że w Polsce jest również śnieg i wiem, że niektórzy już mają tego śniegu dość, ale mimo to ja się cieszę jak na razie z tego śniegu i z tego paraliżu śnieżnego. No, trzymajcie się, do następnego filmu. Pa, pa!